Cześć wam, tutaj Adi i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj odwiedzimy Baro, który przybył na ziemski przekaźnik Strata. Dobrze, czym tym razem Baro nas zaskoczy? Tutaj widzimy napierśnik Mulciber. Jest to coś nowego, tego wcześniej nie było, więc warto sobie to kupić. Pociski termitowe do naszego karabinu, czyli obrażenia ogniste i szansa statusu. Karta Prex, astralny zmierzch, czyli postawa do Glaive'a. Czystka korpus i czystka skażonych Prime do strzelb. Jest również magazynek ślizgowy Prime, czyli pojemność magazynka do naszych pistoletów. Ornament, czyli mała ozdoba na nasz statek. Widzimy również tutaj Greenlock Prisma, skórka do kosturu, Shade'a Prisma, Gremlin podwójny Prisma. Mamy tutaj również Chromę, skórkę Immortal, Syandane Katir, znak Prisma Lotus, scena Krypty Inarosa, napierśnik, nagolenniki, naramienniki Katir, zbroja dla naszego Kubrowa, skórka do podwójnych Grakat, widmo skażonej ciężko zbrojnej, pluszak pustynnego ślizgacza, Wulklar Wraith i pustynny władca Inaros, czyli misja na Inarosa. A teraz co kupić, żeby sobie zarobić? Na pewno jest to Greenlock Prisma, Shade Prisma. Możemy poeksperymentować trochę z gremlinami podwójnymi Prisma, jak i również Wulklar Wraith również bardzo dobrze się sprzedaje, także tym razem zarobkowo Baro wypadł całkiem, całkiem. A jak wam się podoba ten Baro? Czekaliście na coś konkretnego? Obkupiliście się? Widzicie w nim również dobry zarobek? Dajcie znać w komentarzach.